Na co czekasz, no kurwa, i tak strzelisz, i tak strzelisz, no.
Odważny jesteś.
Widzisz.
Nie strzeliłby, jakbyś się w końcu przyznał.
Dobra, jedno kolano. Boli? Boli czy nie boli? Drugie kolano. Będziesz mówił? Będziesz mówił?
Już mu nie strzelaj po kolanach.
Jedna dłoń. Boli, kurwa? Jak Jezus będziesz ukrzyżowany, rozumiesz? Dobra.
Dobra, ja nie widzę sensu, kurwa, marnować czasu na tego idiotę jebanego, kurwa, bo to się mija z celem. Dobra.
pięć, osiem, cztery.
Chodźcie, wypierdolimy. Wypierdolimy go, kurwa, pod chatę Martina.
pięć, osiem, cztery.
Bierz go ktoś. Wyrzucimy go za habety z helki i tyle.